The snow is falling down. I've been longing for this Christmas, when everyone's around to share this holiday. Yes, it's a time of happiness, a time of joy, but now this year is twice as special, 'cause I'm hoping for us to fall in love in this winter wonderland.
Vlogmas, dzień 19. Wyobraźcie sobie, że jest tak zimno. Zaraz sprawdzę, ile jest dokładnie stopni, ale wyszłam właśnie do sklepu. Zobaczcie, piękny ten krajobraz. Wszystko tak pięknie wygląda, jest takie ośnieżone. Zobaczcie, ten śnieżek, puch, ale jest bardzo, bardzo mroźno. O, nawet jakaś porzucona hulajka w śniegu. Chciałam Wam pokazać, co dorwałam fajnego w Rossmannie. Były chyba tylko dwa ostatnie słoiczki. Zasługujesz na wszystko, co dobre, taka sól do kąpieli, więc to będzie do prezentu dla mojej teściowej. Mam nadzieję, że nie ogląda tego filmu, bo wiem, że niektóre ogląda, ale może nie. I tutaj wzięłam sobie też szczotkę do masażu skóry głowy. Fajnie jest właśnie używać takiej szczotki do masażu skóry głowy, na przykład aplikując sobie peeling do skóry głowy albo szampon, no wiecie, tak palcami tak łatwo nie dojdziecie we wszystkie te struktury. Ewelina bardzo zachwalała, właśnie pokazywała mi, jak to ma wyglądać. Mówię, że wygląda jak narzędzie tortur, ale podobno jest bardzo przyjemne, więc przetestuję i dam Wam znać. A w Rossmannie kupiłam to za chyba 15 zł, była jakaś promocja, więc wzięłam i będę testować. Nie cierpiałam takich sytuacji, wszystko stoi. Jutro idę wreszcie z dzieciakami na wizytę kontrolną. Miałam iść dzisiaj, ale chyba się pani doktor nawet sama rozchorowała, albo jej dziecko, w każdym razie nie ma lekarza. Idę jutro na kontrolę. No i mam nadzieję, że Aleks już będzie czysty i że będzie mógł spokojnie iść do przedszkola od środy. Już 2 tygodnie siedzi w domu, więc chciałabym, żeby był taki, wiecie, doleczony na 100%. Nie chcę go puszczać takiego niedoleczonego, no bo to jest bez sensu, zaraz mi przyniesie z powrotem coś nowego. Więc muszę go trochę podreperować i zamierzam zrobić biały napar od pana Tabletki. Ja nie wiem, czy dokładnie to jest ten przepis, który on podaje, ponieważ ja akurat gadałam tutaj z moją przyjaciółką, no i ona mi napisała, jak ona to robi, czyli daje około Jednej, drugiej laski cynamonu, czasem 3/4, 12 goździków, 3-4 gwiazdki anyżu, około 10 lasek szafranu. Szafranu nie dostałam niestety, więc będzie bez tego jednego składnika. Zalewam wrzątkiem, zaparzam i potem robię herbatkę. W bidonie czy w kubku mieszam herbatę z naparem 1 do 1, dolewam soku malinowego i łyżeczkę miodu. Także robię to i zobaczymy, będziemy to pić. Nam też się to przyda przed świętami, żeby tak, wiecie, wzmocnić się na 100%, żeby nikomu się nic nie działo. Paweł też trochę jest podziębiony, więc będziemy to wszyscy pić. Zobaczymy, jakie będą efekty. No i zobaczcie, cynamon, goździki i właśnie anyż znajdziecie bez problemu w Lidlu. Tutaj mam jeszcze sok malinowy, domowej roboty, no i miodzik. Dzień dobry. Dzień dobry, co wy tu robicie? Jakiś piknik? Czy co tu się dzieje?
To jest Nie, to jest domek, a to nasze myszki.
A, pokaż te myszki. O, jakie one są fajne. Która jest Mijusi, a która twoja?
Ta.
Sarenka jest Mijusi?
Tak, a ta moja. Ta moja, ta moja.
Fajna, fajna, tu nosek coś jej się...
Moja. Mama.
Dzisiaj 20, musimy iść po kolei. Wiesz, o co chodzi.
Tak. To trzeba tak wyjąć.
Wykonaj ozdobę świąteczną? Jocie, to chyba...
Skarpecie, skarpecie!
O kurczę, takie będziesz robił? Takie?
Tak.
Piankowe takie ozdoby, wow!
Tata, popatrz, będę robił takie ozdoby. Takie.
Wow, super, bałwanki, ciasteczka.
Dzisiaj Mikołaj nas poprosił, żebyśmy zrobili takie ozdoby świąteczne. Więc mamy tutaj, popatrz.
Uuu.
No, takie choineczki będziemy wyklejać. Mamy tutaj też reniferki, ciastka, takie piankowe.
Tata.
No powiem Ci, że to jest bardzo, bardzo fajne. Tylko musimy sobie to porozkładać jakoś tak, wiesz? Żeby widzieć co, gdzie i jak. No i jeszcze są bałwanki. No to ciśniemy. Zobaczcie, jak nam to ładnie wychodzi. Proszę. I ostatni guziczek. Tutaj ja Ci... O, i przyklejaj. Ślicznie. Zobaczcie, bałwanek jest gotowy. Tutaj mamy ciastka. Aleks powiedział, że musi mieć kieszeń, więc zrobię mu kieszeń w ubranku. I pokaż reniferka. Śliczny jest, naprawdę.
Ja już mam gotowe dla ciebie. Mogę ci dać? Tak. Proszę. Ich ubrać. Idziemy do lekarza? Sprawdzić?
Mama!
Czy jesteście już zdrowi?
Mama!
Ojeju, jakie tu laski, jakie tu laski.
Mama!
Dzieci zdrowe, więc to najważniejsze, a ja przyjechałam zrobić małe zakupy świąteczne, także pokażę Wam później, co tam pokupowałam. Zobaczcie, co kupiłam Mici w Benettonie. Co prawda nowa kolekcja. Nie widziałam tego wcześniej, ale zobaczcie na tą bluzę, no jest przepiękna. O, była na promce, nawet nie wiedziałam, więc do tego wzięłam jeszcze takie spodnie dresowe, różowe i t-shircik. No a tam to już troszkę prezentów, trochę też dla Mii rzeczy. Pokażę Wam jeszcze to, o, bo to wzięłam dla Mici z Mama's Fit. Takie podkolanówki, no boskie są, ze skrzydełkami. No to jest kula. Wow. Siostra towarzyszy przy kąpieli. Dzień dobry. Zobaczcie, kogo tutaj mam. No wyzdrowiał chłopak, ale niestety no nie puściłam go do przedszkola, bo wczoraj dostaliśmy informację, że w przedszkolu panuje mnóstwo jakichś różnych chorób, w tym podejrzenie szkarlatyny, bostonki, więc ja się przeraziłam, stwierdziłam, nie no ja go nie puszczam po prostu do świąt. Wolę, żebyśmy sobie przyszli, jakoś spędzili fajnie ten czas, odbili sobie ten czas, kiedy siedzieliśmy chorzy w domu.
Tak.
To jest Aleksika śniadanko, jajeczniczka. Zaraz ci pokroję bułkę. To jest moje, czyli to co ostatnio.
Nie, nie, nie pokrój.
To było naprawdę bardzo, bardzo dobre.
Nie pokrój, mama, nie.
Nie? I tutaj ma Paweł takie burgersy. A Micia co wcina? Micia wcina te chrupeczki. Powinna zostać twarzą tej przekąski, bo ona to po prostu pożera. Uwielbia. No bardzo dobre było jedzonko, natomiast powiem Wam, że strasznie zimno. Ostatnio też to zauważyłam, siedziałam wtedy, co Wam mówiłam, że zmarzłam, siedziałam pod koniec w kurtce i teraz też Aleks nawet nie chce ściągnąć czapki i szalika, bo mówi, że zimno, więc No niestety. Ale jedzonko bardzo pyszne i jajecznica nawet Paweł pochwalił, bo tam dojadał po Aleksie, że no jest taka wybitna. No i to śniadanko, które ja mam, to jest śniadanie na szefa, tak się nazywa. Polecam Wam, bo jest przepyszne. Dzisiaj wlatują kawki świąteczne. Ja mam piernikową, a Paweł też jakąś świąteczną próbuje. Orange, coś tam z pomarańczą, już nie pamiętam. Więc masz dla ciebie kawka? Aleks, nie, bo ona ci to wsadzi do buzi. <laughs> Micia. Nie, nie, to jest głupia zabawa. Chciałam Wam pokazać dresik dla Mici z La Bambino. To jest rozmiar 80 na 86, ale dość spore są te rzeczy, więc tu jest bluza. Tutaj są spodenki, takie leginsy. No więc przepiorę jej to. No i będzie miała fajny komplecik. Basic Lab jak zwykle staje na wysokości zadania, jest karteczka i zobaczcie, jaka słodka przesyłka, to są pierniki. Świetne. Wow, dziękuję, aż szkoda jeść. Zajączek?
A cię Biedronków dużo. Dobra.
Ciocia zrobiła naleśniczki. Pyszne, tak? My właśnie wróciliśmy od naszych przyjaciół i będę się z Wami żegnać w przedostatnim już vlogmasie. Widzimy się w kolejnym. To już będzie ostatni vlogmas łączony z Wigilią. Buziaki, pa pa!